Siemaneczko, z tej strony Milkshake. Dzisiaj zagramy w Diablo 2 bez dodatku. Nie chciało mi się nagrywać dodatku już. Mój głos jest taki, bo jestem chory, gardło mnie boli. W tą grę gram pierwszy raz. Pokażę wam. W ekwipunku nic nie ma. Postać poziom pierwszy. W statystykach nic. No i co? Mam ochotę w to grać, to będę w to grał.
Dobrego dnia!
W inne gry na razie nie mam ochoty, więc ich nie wstawiam. A zaczniemy teraz gadać z tym Warriwem.
Dobrze cię widzieć, szlachetny paladynie. Dawno już nie widziałem na zachodzie żadnego z was. Zaszczytem będzie dla mnie pomóc ci. Na pewno doszła twych uszu wieść o tragedii, jaka spadła na miasteczko Tristram. Niektórzy powiadają, że Diablo, pan grozy, znowu chodzi po świecie. Nie wiem, czy w to wierzyć, ale kilka tygodni temu przeszedł tym szlakiem mroczny wędrowiec. Podążał na wschód w stronę przełęczy chronionej przez klasztor Łotrzyc. Może to nic takiego, ale wkrótce potem wrota klasztoru zostały zamknięte, a kraj zaczęły nawiedzać dziwne stwory. Pozostanę tu z moją karawaną, aż zrobi się bezpieczniej, a bramy zostaną otwarte. Mam nadzieję wyruszyć do Lut Gholein, zanim nas wszystkich pochłonie cień, który padł na Tristram. Jeśli przeżyjesz do tego czasu, zabiorę cię ze sobą. Powinieneś też porozmawiać z Akarą. Wygląda na to, że to ona rządzi w tym obozie. Może powie ci coś więcej.
Tak, odcinki będą miały tak 15 lub mniej niż 20 minut. Ale na pewno więcej niż 15.
Dokąd mogę cię zabrać? Jeśli potrafisz przepędzić zło z klasztoru, chętnie zabiorę cię na wschód. Może wtedy łotrzyce będą mogły otworzyć przejście przez góry.
Okej. Już nic nam innego nie powie.
Tak, bieg jest włączony. Nie chcę, co ja nacisnąłem.
Nie w mieście.
Co tu możemy zrobić? Z tym nie pogadamy. Czarsi.
Hej, nazywam się Charsi i pracuję w kuźni. Dobrze, że odwiedzają nas poszukiwacze przygód. Wiele moich sióstr walczyło dzielnie przeciwko Diablo, kiedy po raz pierwszy zaatakował miasto Tristram. Wróciły do nas, zdobywszy wiele doświadczenia i przyniosły ze sobą różnorakie magiczne przedmioty. Ale wygląda na to, że niedługo nacieszyły się swoim zwycięstwem. Większość z nich, Andariel, przeciągnęła teraz na stronę zła. Pozdrawiam cię!
Handel napraw w handlu. W łuku nie możemy. Tego nie kupimy, bo nie mamy kasy. Paladyn nie może mieć dwóch mieczy. Szkoda. Chyba. Jeszcze kiedyś skukam. Dobra. Nie, na razie nie wychodzę. Co tu jeszcze powiedzieć? Może po tym odcinku wstawię kolejny, chociaż nie wiem. Mam zamiar się położyć. Męczy mnie ta choroba, kurczę.
Dobrego dnia!
Byłem koło tego gościa, ale chcę iść do tego, no do Kashi chcę iść.
Witaj w naszej wspaniałej norze. Wiem, że przybywasz, aby rzucić wyzwanie złu, które wygnało nas z naszego domu. Ale wiedz, że choć Akara jest naszą przywódczynią duchową, to ja dowodzę łotrzycami podczas walki. Aby zyskać moje zaufanie, trzeba ci będzie zrobić coś więcej, aniżeli zabić parę bestii gdzieś na pustkowiu. Co za świnia z tego Khida! Tyle razy korciło mnie, aby go wyrzucić z obozu, lecz Charsi chyba uważa, że to dobry towarzysz. A ja mu nie ufam. Choć skoro ona jest zeń zadowolona, to co mnie do tego? Co za świnia!
Ja chcę zrobić jakąś misję, a nie mogę znaleźć jakiegoś gościa po prostu. No misję chętnie bym zrobił. Pierwszy raz w to gram. A, jak macie black screena, to wgrajcie jeszcze raz Diablo i dajcie ten test. I nie dawajcie 3D, tylko 2D. Wtedy wam się uruchomi na XP-ku. Ja tak mam, dałem na 2D, to mi się normalnie uruchomiło. W obozie można biegać ile się chce. Wcześniej sprawdzałem, to dlatego nie chciała wytrzymałość się kończyć.
Gra jest no stara. Zaraz będzie 2012, a ja gram w grę, którą wydano w 2000.
Oczyszczę tę dzicz!
A, nie, co to jest? Gin, co? Co to jest? Co to jest? Skórzana zbroja. Won. Chwila, chwila, zaraz wam wbiję. Chętnie. Obróciłbym kamerą, ale nie wiem jak. Strzały. To będę sprzedawał te strzały. Tu nic nie mogę zrobić. Aha, no dobra. Usuńmy sobie ekwipunek. Klasa toporów dużych. Obrażenia 2 do 7, 3 do 6. Nie, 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 nie chcę tego. O, ona razem mi się sama nałożyła. Chwila, coś mi tu nie pasi. Dziwnie ta skórzana zbroja wygląda, ale dobra. Fajnie by było, gdyby tu były takie pomniejsze aury. Wtedy ta gra byłaby super. Tak, nie, no, trzy razy chyba postać robiłem. Szkoda, że w normalnym menu nie da rady w opcjach ustawić dźwięku, nie? Trzeba tutaj od razu w grze. Jak coś, to sorry za tło. O, buty. Okej. Jeszcze jeden. O. Zwój miejskiego portalu. Trzeba zaraz wrócić do miasta, bo przepchany ekwipunek. O, i poziom. Właśnie nie wiem. Tego wziąłem paladyna, bo w CS-a gram, to cały czas barbarzyńcą jestem. A teraz paladyna wziąłem.
Nie umiem w to w ogóle grać. Ofensywne aury. Sorry za tło. Kiedy aura jest aktywna, zwiększa obrażenia zadawane przez ciebie i twoją drużynę. Weźmiemy sobie to. O, dwie sztuki złota. Gdzieś to był potworek, o. Zademonstruję wam czar. Lewym przyciskiem myszy użyć czaru, a prawym można zbić potworka. No, patrzcie teraz. No. I bam. I bam. A, teraz już na jeden idą to. O. Tak, ale trzeba teraz wracać, bo nic. Nie wiem, co gadać po prostu. No i jak to wrócić? Aha, okej.
Miłego dnia.
Sprzedamy. Po co mi dwa zwoje identyfikacji? Nie wiem. Dobra, 91 złota mamy. Aha, to nie są potrzebne poziomy, tylko zręczności. Niezłe. Drogie, strasznie drogie. O Boże. Nie, dobra. Jeszcze chciałem naprawić. 23.
8. Napraw. Okej. Tak, już jest prawie 11 minut. Zobaczymy, czy tu nie ma... O, cicho jest coś.
Jestem Akara, najwyższa kapłanka sióstr niewidzącego oka. Witaj w naszym obozie. Ale obawiam się, że nie mamy ci do zaoferowania nic poza tymi sypiącymi się murami. Widzisz, na nasz prastary zakon spadło dziwne przekleństwo. Potężna cytadela, w której od pokoleń strzegłyśmy drogi na wschód, została opanowana przez demonicę o imieniu Andariel. Ciągle trudno mi uwierzyć. Ale udało się jej przeciągnąć na swoją stronę inne siostry i wspólnie z nimi wypędzić nas z domu przodków. Teraz ostatnie obrończynie zakonu albo już nie żyją, albo zostały rozproszone. Błagam cię, pomóż nam. Znajdź jakiś sposób, żeby zdjąć klątwę. A przysięgniemy ci wierność po wszechczasy.
Dobra.
Na pustkowiu znajduje się miejsce, w którym skoncentrowało się wiele złej mocy. Zwiadowczynie Kashi doniosły mi, że w pobliskiej jaskini roi się od mrocznych bestii i potworów z piekła rodem. Obawiam się, że te poczwary szykują się do ataku na nasz obóz. Jeśli naprawdę chcesz nam pomóc, to odszukaj mroczny labirynt i zniszcz te plugawe bestie. Niech wielkie oko macie w swojej pieczy.
Mhm. O, pierwsze zadanie. To są wszystkie zadania, jakie mają być w tej grze. Lol.
Na pustkowiu znajduje się miejsce.
Szukaj siedliska zła w dziczy poza obozowiskiem Łotrzyc. Okej. Czekaj, czekaj, czekaj.
Miłego dnia.
Mhm. Tak, no. Mhm, tak. <laughs> Jasne. Nie, dobra, miksturę ja mam. Powoli będziemy tam zwijać. Myślę, że to tędy właśnie gdzieś tu, bo próbowałem w to grać, znaczy chciałem coś nagrać, ale akurat nie miałem jakoś okazji. Dlatego teraz pójdziemy tędy. O, gdzie to jest?
To nie może być tu. To jest niemożliwe. Teraz pół godziny będę wyłaził, nie? No, zaczyna kropić chyba. A jak? Jak może być inaczej? Co jest? No. <laughs> Fajny błysk. To tylko jedno wyjście jest? Co jest? O lols. Okej, w tamtą stronę jest jakaś dróżka, tam nie byłem. O, cicho, to są jakieś potwory. Chętnie je rozwalę. Sorry, że tak cicho mnie słychać, ale akurat... No, wiecie, gardło mnie boli. Ja sobie zamienię. Dopiero zauważyłem, że można zamienić sobie. Okej. Teraz zanim ja tam dojdę, to odcinek się skończy. Okej. Ja przerwę to na razie. Za chwilę wrócimy. To będzie jako jeden odcinek. I spotkamy się w drugim. No to nara.